Po imieniu, nazwisku, nawet nie powiem skąd, prawda, nie?
Tak.
Dlatego, że akurat nie mogę tych rzeczy mówić, nie? Ale ta pani nas ogląda, na pewno nas ogląda, bo zawsze ogląda i powinna wiedzieć, nie, że moje zabiegi zaskutkowały w innym przypadku. W innym przypadku.
Mhm.
To nie jest tak, jak ktoś sobie życzy, nie, że, że ja tak nie chcę albo inaczej nie chcę. To jest adekwatne do, powiedzmy, do potencjału zadośćuczynienia, które powinno się właśnie jakby w pewnym sensie przejawić, nie? Poprzez te magiczne rzeczy, które tu robię, nie? Nie z kartami oczywiście, tu chodzi o jantry i tantry, nie?
Mhm.
I tak się stało, nie? Mam taką zwrotną informację o tym, co się właśnie stało, że teraz ma spokój, nie? A też była nękana osoba, była nękana, nie?
Mhm.
Także właśnie takie ochrony robię najczęściej.
Spróbujmy zinterpretować, bo ta moja kamera czuje, że zaczyna, ona już jest staruszka i boję się, żeby się nie...
Dobra.
Już wyciągnęliśmy
Dobrze, pięć kart. Proszę Państwa, czy w tym roku się skończy wojna?
skutek tych działań, które są podejmowane.
Działań, tak.
To są i działania wojenne, i dyplomatyczne.
Widzicie Państwo, tak, nie? No, jest tutaj dużo, jest dużo jakby gadania na ten temat. Dużo się robi w tym kierunku. Ta karta to jest kartą pracy, czyli tutaj mowa, że dużo się robi i z pozoru, właśnie ta karta nadaje tutaj pozór tej karcie, z pozoru, ósemka serce to jest kartą świetną, to jest taką, o, wszystko idzie dobrze i czujemy się dobrze, nie?
Dużo zabiegów jest.
Tak by się zdawało. Proszę Państwa, pozór. To jest tylko pozór, gadanie, czcze, z którego nic nie wynika. Tak naprawdę nie skończy się wojna. Ta karta jest kartą straszną. As krzyżowy odwrócone, bo w twoją stronę, odwrócone, mówi, że będą się dokonywały fizyczne i psychiczne traumy.
Mm.
Fizyczne, no w tym sensie, że to będą psychiczne, nie? W tym sensie, że fizycznie ludzie będą strasznie cierpieć. To nie tylko, bo czasami jest tak, że ktoś ma depresję, nie? I to jest kwestia psychiczna, ale tu będą cierpieć z powodu fizycznych y, dolegliwości, doleg- tych albo, albo okrucieństw, tak.
Okrucieństw.
To jest karta, najgorsza karta.
Bo mówi się, że Putin idzie, idzie na wyniszczenie u Ukraińców.
Najgorsza, nie? Tak. Widzicie Państwo, tutaj się gada bzdury. Mówi się, robi się nawet pewne rzeczy, nie? Które mogłyby zapewnić pokój, nie? Gdyby nie to, że na końcu jest ta karta. Ona jest sama. Nie dotyczy niczego, ona jest wynikiem Twojego pytania, nie? Czyli absolutnie do końca roku jeszcze gorzej będzie.
Mhm.
Naprawdę będzie tam traumatycznie. Nie chciałbym tej karty wyciąg- wyciągać. W ogóle nie chciałbym widzieć tej karty. To jest najgorsza karta.
Udaje się, że cokolwiek się robi, nie? Udaje się. W tym pytaniu my nie mówimy o uzbrojeniu, bo uzbrojenie Ukraińców to jest inna sprawa, ale w tym wypadku tutaj y, to jest właśnie w tym układzie, nie? I w twoim pytaniu to jest tylko gadanie.
Mhm.
Nadzieję, nie, że tam wszystko będzie dobrze, to jest nadzieja, karta na nadzieję. Mówimy o, o takich y, sytuac- o sytuacyjnych tutaj kwestiach.
I to raczej miałoby odniesienie do te terytorium Ukrainy.
Do tej wojny, tak, do Ukrainy, tak. My mówimy o Ukrainie w tej chwili.
A gdybyśmy chcieli o Polskę zapytać w jakiś sposób.
No dobrze, czy zostaniemy napadnięci w tym roku?
O.
Możemy się spytać.
Myśmy kiedyś, jest filmik, który mówi ty, tytuł, czy Putin napadnie na Polskę.
No takie zaczepne, nie? Tutaj były, ale to było z Białorusią bardziej związane wtedy, zdaje się.
Mhm.
Z Białorusią, te zaczepne takie konflikty, bardzo blisko Polski, na granicy. No dobra, możemy się spytać, czy, czy to przejdzie na teren y, naszych granic chociażby, nie? Polskich granic.
Czy działania wojenne na Ukrainie będą zagrażały naszym granicom?
Tak, przejdą. Tak. Dobrze, czy coś będzie, czy wejdą jakieś działania wojenne rosyjskie tutaj na nasz teren? Polski teren.
I tu
Pięć.
dwa, cztery, pięć.
Czy będą?
Pilnujemy czasu. Czy te od działań się może, co nie daj Bóg, prze, przenieść do nas?
No takie zamiary są. Te karty są bardzo dobre. Tu nie ma traumatycznych kart, ale ta karta odnosi się do pytania, czy tak by było, nie? Czy wejdą do naszego kraju, nie?
Tak.
Z daleka. Na granicę mogą wejść, mogą wejść. Ta karta mówi, że nawet wejdą. Nawet wejdą. W sposób też podstępny jakby.
Czyli prowokacja.
Do naszego domu, tak. Do naszego domu, do naszej rodziny. To jest dom, rodzina, do nas.
Czyli prowokacja.
Musicie Państwo wiedzieć, nie? Że tutaj nawet pytanie takie było, w tej chwili nie ma tego pytania, ale było, nie? Co się wiąże z zagrożeniem, czy jakieś zagrożenie jest w tym, że uchodźcy przychodzą do nas? Każdy chciał wiedzieć, nie?
Mhm.
To odpowiedź była taka, że wejdą tutaj ludzie źli, Czyli y, wejdą ludzie, którzy są przestępcami, złodziejami i dywersantami. Tak mi wyszło w kartach, nie? Y, to każdy tutaj jak przychodzi do mnie, to zawsze zada pytanie jakieś i wyszło właśnie w ten sposób, że dywersja ruska tu wejdzie, rosyjska, w kartach wyszło, nie? Pod, pod właśnie tutaj paszportami ukraińskimi, nie?
Na ukraińskich paszportach.
U, tak, na ukraińskich paszportach, nie?
Proszę, proszę.
I, i mała przestępczość. Przestępczość się zwiększy w Polsce.
Czy to, czy to,
Bo nie tylko kobiety z dziećmi wchodzą, ale wchodzą też przestępcy.
czy to może być tak, że, że to Rosjanie mogą taką prowokację nam przy, przygotować?
Dokładnie. Otworzyliśmy przez Ukraińców im drogę do, do tego, żeby do Polski weszli.
Że oni będą fałszować dokumenty i na tej...
Tak, tak. Nie, nie, nie. Normalnie Ukraińcy to są. Przecież dużo Ukraińców to są Rosjanie, pra-, prawda, nie? To są Rosjanie, którzy, bo przecież y, Rosjanie tutaj y, bazują, bazowali w swojej, prawda, agresji w wojnie na tym, na ludziach, którzy tam chętnie, prawda, y, będą rządzić z, z, z Rosjanami.
Mhm.
No nie udało się, dlatego że Ukraińców jest więcej, ale pamiętajcie Państwo, że tysiące y, jest tam Rosjan, którzy są na ukraińskich paszportach. To musicie wiedzieć. Nie? I to wyszło mi w kartach, nie? Bo tam ktoś właśnie takie pytanie mi zadał. Ale tak to zrozumiałem w kartach, nie? Że tacy ludzie wejdą i wejdą też przestępcy, nie?
Jak czasami to zazwyczaj bywa.
Normalnie przestępcy, którzy wybijają na przykład szybę w samochodzie, coś tam kradną, nie? No i, i tak się zgadza, bo Włodarczyk w telewizji mówiła ostatnio, że ją tam, że złapała złodzieja, a to był obcokrajowiec.
No tak, to się potwierdziło.
Pokazali biały, nie?
Zgadza się.
No to przecież on z Afryki nie był, nie? Tylko z, z Ukrainy ten obcokrajowiec był, nie? Nie z Białorusi, bo tutaj Białorusinów jest mało, stamtąd. Także to by się zgadzało, co w kartach mi wyszło.
Czy, czy może...
Może się spytamy, bo ja takie mam tutaj też no. sugestie, nie? Czy von der Leyen, ta, ta co była, ta przewodnicząca, ta Ursula jakaś, ta, nie, no właśnie, nie?
Ursula, tak. Von der Leyen, no.
Czy miała uczciwe intencje wobec Polski, przybywając tutaj i, i proponując te kamienie milowe, nie?
O, to może być.
Jakie ona miała intencje, nie? Czy za tym coś nie kryła, jakieś tam, jakieś fałszów, nie? Czy, czy niedomówień, które y, są szkodliwe dla, dla Polaków, dla nas. My pytamy się o Polaków, nie o rząd, prawda?
No to proszę.
Dobrze. Te pytanie jest ciekawe. Właśnie te pytanie mi wpadło do głowy.
Czy Ursula von der Leyen, ach, ma takie skomplikowane <laughs> nazwisko, przyjechała do Polski z uczciwymi intencjami, bo co innego czasami się myśli, a co innego mówi i co innego jeszcze robi.
A tu Państwu mówię, wyszło, wyszło, no. Tak. Może tylko taki, może to komedia zwykła była, nie?
Tak.
Tak, tak, tak po prostu, żeby Polaków y, trochę zmylić, nie? Żeby nie podskakiwali tyle.
Co?
Ja pilnuję czasu, żeby nam... Tak, jeszcze.
Tu mówię, tego pytania nie będziemy w sprawie tych Ukraińców takich fałszywych, nie?
Tak.
Z- zadawać, bo ja już to w kartach miałem.
Tak, tak, to już wiadomo. Raz, dwa, trzy, cztery. No, są dziwne te karty.
Pięć.
Nie mogą, nie chcą się dawać wycią- wyciągać.
Tej...
<laughs>
Jeszcze może, jeszcze może powiem, dlaczego tak się stało, bo osoba, która przyszła do mnie, nie?
Mhm.
Yy, szybę jej wybito w aucie i próbowano okraść to auto i się nie udało, nie?
Uuu.
Pytała się, yy, czy to mogli być nasi, czy Rosjanie, yy, czy Ukraińcy. Wyszło na Ukraińców niestety.
Przykre.
Dobra, ale no nie, no wszędzie są przestępcy, co tam za...
No.
Wszędzie, u nas też kradną, nie? Tutaj jak wchodzą, nie, tyle milionów ludzi, no to wiadomo, nie?
Też, też.
Setek tysięcy, że...
Zawsze się jakiś element znajdzie.
Ta, pewnie, że tak, nie? Czy Ursula von der Leyen weszła z uczciwymi
Przyjechała z uczciwymi intencjami.
propozycjami? No niestety, proszę Państwa, no nie chcę Was zasmucić, no przecież ja nie wyciągałem tych kart tak jak z tymi Ukraińcami, nie?
Ja je wyciągnąłem też nie wiedząc, jakie wyciągnę.
Tak, patrzcie Państwo, nie?
<laughs>
Przyjechała tutaj y, z pięknymi słowami. Daje nam nadzieję pięknymi słowami. Jako przyjaciółka. Tutaj jako siostra, nie?
To dama jest, tak?
Ale sprzedaje nam płacz urzędowy. Patrzcie Państwo, to jest, naj, to jest jedna z takich najgorszych, to jest smutna karta. To nie jest, naj, ale z najgorszych kart, nie?
Siódem, siódemka jaka?
Sprzedaje yy, siódemka pikowa i, i, i as, i ten, i król pikowy. To jest urzędowa yy, taka zagrywka, zabawa z nami.
Mhm.
Oczywiście w, w ramach urzędu, w ramach urzędu, jako, jako policjant nawet, tak bym powiedział, jako ktoś, kto, yy, kto jest, yy, to jest karta, mówi się, że o mundurowych ludziach, czyli o policjantach.
Tak. I po co nam była ta Unia i włażenie do niej? Czy nie było nam dobrze wcześniej?
Tak, proszę Państwa, proszę Państwa, jeszcze raz tutaj w kartach wychodzi, że, że to jest pic na wodę.
<laughs>
Przepraszam, że tak brzydko mówię, to jest pic na wodę. To jest zwykłe oszukiwanie Polaków. Te dwie karty mówią same za siebie. To są bardzo złe karty. Z tym przyjechała do nas.
To są sióde, siódemka pik i król pik.
Z płaczem, to jest metafora przenośna.
Tak.
Możecie sobie to Państwo na każdy na swój sposób to w jakiś sposób odczytać, nie? Ten płacz jaki, nie?
Mhm.
Także każdy na swój sposób będzie płakał z powodu właśnie tego oszustwa, kłamstwa, nie?
Także yy, i jako przyjaciółka przyszła. Fałszywa oczywiście. W tym wypadku jest to, nadaje sens.
Ciekaw jestem, czy my, czy my te pieniądze dostaniemy.
Nie, nie, w tych, możemy sprawdzić, czy dostaniemy.
Czy dostaniemy?
To jest, to był fałsz, to była zagrywka zwykła. To była, to była zagrywka, że Polacy nie rzucali się przez najbliższe dwa trzy miesiące, nie? Zobaczymy, czy ten, Rosjanie wygrają z Polakami, nie? Czy ten. Tak, żebyśmy cicho byli w, wobec y, Unii tam, tych.
To, że my mamy takie władze, a nie inne, to jest zupełnie inna rzecz.
A proszę Państwa, jeszcze pytanie chcę zadać, bo wiecie co, y, mi przyszło coś na myśl, nie? Przyszło mi coś takiego na myśl, nie? W Polsce się mówi, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę. O co im chodzi? Czy oni chcą Polskę okraść, nie? I, te, i tutaj ten rząd się nie daje.
Oni to znaczy, to znaczy kto?
No, to znaczy, y, ja widzę Tuska, bo Tusk wyraźnie robi to ze swoimi kumplami, nie?
Aha.
I z tą, prawda, ten, z Unią tam, nie? Czy on nie, bo razem współpracują. Patrzcie, od razu Trzaskowski i Tusk pojechał do von der Leyen i z nią tam już na ucho szeptał jej coś tam, nie?
Mhm.
Także ją namawiali tam, nie? Czy oni nie są po prostu y, taką y, mafią, nie? Mafią w białych kołnierzykach.
Polityczną.
A powiem Państwu, skąd mówię bia w białych kołnierzykach, a skąd, y, skąd mi to do głowy przyszło? Rozmawiałem z swoim kolegą, a mam kolegę w C B S. Nie będę mówił, że w czym, nie.
Tak, tak.
Mam kolegę w C B S, jest oficerem tam. Nie będę mówił w którym mieście, gdzie, ale on powiedział mi o Tusku i jego kumplach, że to są bandyci w białych kołnierzykach, którym nic nie można, nic nie można zrobić.
W białych rękawiczkach yy, robią. Tak.
Nic nie można im zrobić. Proszę Państwa, dlatego ja właśnie podejrzewam, nie, że tu chodzi o kasę, nie? Patrzcie, ile nakradli miliardów. Te, ten rząd daje, nie?
Takim to można tak zwaną, tak zwaną kiliantrę robić, bo to jest uzasadnione, ponieważ to, co robią, robią przeciwko narodowi i, i w tym momencie kara im się na, należy.
Tak. Tak. Według mnie to Tusk y, z mafią brukselską, prawda, stworzyli, prawda, gang, który poprzez waty okradał Polskę i Węgry na przykład, nie? I teraz, prawda, o co chodzi, nie? Chodzi o kasę. Jeżeli oni chcą y, do, władzy, nie? Chcą rządzić, to dlaczego? Dlatego, że chcą kasy. Po prostu o kasę chodzi. Dobrze im się żyło, miliardy mieli, budowali sobie wszystko, co chcieli i mieli niewolników, na którzy pracowali na nich. Nas, znaczy się, nie?
Pilnujmy czasu, Tadeusz, bo nam mogą...
Dobra.
<laughs> Czyli pytanie?
No, zagadaliśmy się i pytanie uciekło nam, nie?
No właśnie.
Każdy może mi podać pytanie tutaj, nie?
Czy dostaniemy pieniądze?
Tak, o właśnie. Czy faktycznie dostaniemy pieniądze? Proszę bardzo, pokaż. Pokaż, Mirku, jakie to pieniądze dostaniemy.
Czy te P K B, czy jak to tam się zwał, tak
Ja nie wybieram, to jest obywatel tutaj <laughs> polski.
żywy człowiek.
Polak uczciwy, rzetelny. Mirek jest bardzo rzetelnym, uczciwym Polakiem.
cztery, pięć. Stara się być.
Jak słyszy, że ktoś okrada Polskę, to aż trzęsie tobą, Mirek, wtedy.
No tak.
Dobrze.
A jest jeden z ciekawszych streamów, kochani Państwo.
Hmm. Widzicie Państwo, no tutaj wychodzi z tego, że nam jednak te pieniądze dadzą, że Polska wydusi z nich kasę.
No to, to trzymajmy kciuki i Pana Boga prośmy, żeby...
No, ja bym chętnie tu powiedział yy, w związku z naszą energetyką tą naszej rozmowy, nie coś innego, nie?
Tak.
Ale karty mówią coś innego. Mówią, że dostaniemy, nie? Król, dostaniemy pieniądze dosyć duże, dostaniemy. To jest raczej pewne.
I je trzeba będzie oddać, bo nic za darmo nie ma, ale może przynajmniej na jakiś moment będzie mogło to podźwignąć naszą gospodarkę.
Dostaniemy te pieniądze. No zobaczymy. Jestem ciekaw, nie? Czy faktycznie dadzą, bo według y, mojej logiki, nie? Y, i tego, co niektórzy mówią, to oni się bawią w kotka i myszkę tymi pieniędzmi.
Ale z tego wynika, jak już drugie karty nam wyszły, że, że powinni dać, a prowadzą grę.
Tak.
Może ten, y, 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 to byśmy... Ja przejdę do swoich prywatnych spraw, dlatego tą część zakończymy i Państwa serdecznie pozdrawiamy. Teraz to ja się zajmę swoimi <laughs> sprawami i muszę publiczny przekaz wyłączyć. Pozdrawiam serdecznie.
Miło mi było, pozdrawiam.
To już widzę, że byliśmy. Tutaj wyłączymy, bo to już jest.